A jakie pan zna teksty na podryw?
Y, nie znam.
No akurat.
Ja słyszałam, że jestem piękna.
I jak poleciała pani na taki tekst?
No jak widać, <laughs> jestem z nim.
Może na wózek?
Na wózek to znaczy?
No na wózek. Jak dziadek pchał wózek, to może jakąś, jakąś babcię by poderwał. No ale to już wie pani, jak, jak mam żonę, to już nikogo nie podrywam, nie tylko jeżdżę.
Co się mówiło, jak się chciała poderwać dziewczynę?
Najpierw się w oczy patrzyło, a później, no to zależy od sytuacji.
Czy masz na imię Google?
Nie.
Bo masz to, co mi potrzeba.
Masz piękne oczy. To chyba jest dobry tekst na podryw, tak uważam.
No na piękne oczy to już chyba niemodne, więc <laughs> trudno mi powiedzieć.
Spadłaś z nieba?
Nie, a co? <laughs> No co dalej?
Dalej to nie wiem, zawsze działa.
To znaczy, że co odpowiadają?
To znaczy, że robią oczy i... Uuu, ale suchar, coś w tym stylu.
Czy twój tata był piratem?
Nie, dlaczego?
Bo znalazłem w końcu swój ukryty skarb.
Jego chyba ukryty skarb.
Tak, znam z jakiejś komedii, to było y, nie bolą cię nogi, bo cały dzień chodzisz mi po głowie.
Czy spadłaś z nieba? <laughs> Bo wyglądasz jak anioł.
Zazwyczaj to ja byłam podrywana, więc w zasadzie to było w drugą stronę, więc w zasadzie nigdy sobie nie szykowałam tekstów na podryw. Zawsze szłam na, że tak powiem, no po prostu płynęłam z czasem, z chwilą.
E, czy jesteś z Alaski, bo tam są jakieś, <laughs> bo tam są takie laski, albo no, nie wiem, nie, nie przychodzi, akurat teraz nic mi nie przychodzi do głowy.